Z Brawl Starsa. Dzisiaj spróbujemy wbić sobie właśnie. Czekajcie chwileczkę. Spróbujemy wbić sobie Dynamike'a na 2000 pucharków. No i cóż, jestem ciekaw, czy nam się, czy znaczy damy radę to wbić. I weźmiemy sobie inną postać, weźmiemy na przykład Bulla i lecimy. Pamiętajcie subskrybować ten kanał i dawać łapki w górę. Lecimy z tym wszystkim. O, dwie skrzyneczki. Tak sobie po prostu leżą. Na dwa hity miałem skrzynkę. Ludzie, czy wy to rozumiecie? Dzisiaj niestety kuzyna nie ma. Niestety jestem sam, ale w następnym odcinku spróbuję go tak, żeby był tutaj z nami i nagrywał, nie? Dobra, uciekamy. Uciekamy. Dobra, teraz możemy lecieć. Dobra. Lecimy na nich. Ludzie. Uciekamy. Mamy za mało HP. Weźmiemy sobie skrzyneczkę. Dobra. I lecimy. Dobra, Kolcik zmarnował ulta. 11, 11 power cube'ów. Czy my to damy radę ich pokonać? Czy nie damy rady? Dobra, zrobiliśmy go. Teraz lecimy na tego. No i myk, cyk. Łatwiutka gierka to teraz była. Zaraz 14 rangu na Bullu. Jeden raz tak sobie pograłem w Brawl Starsa, bo mi tak się chciało. No i sobie wbiłem te 1900 puszek, nie?
O nie, ich jest tu dwóch, a jestem. Może dam radę ich tutaj pokonać. O nie, nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady. Uciekamy, uciekamy. O shit. Ktoś nas obserwuje. Ciekawe kto. Dobra, idę się leczyć. Kurde, znikł. Co? Normalnie tak sobie parki leży. Dziękuję, Shelly, dziękuję, dziękuję. O nie, co to jest za postać? Pierwszy raz to widzę. Tak wszystkich postaci nie znam i nie wiem, jak się nazywają. Ten Colt jest dobry. A pójdę sobie to Shelly, kurde. Uciekamy. Prawie bym w burzę wleciał. O nie! Już myślałem. Co na hita go porobił. O nie! No i proszę bardzo, kolejna gierka wygrana. No i 14 ranga. Lecimy. No i będziemy mieli jakąś nagrodę teraz. Tylko pieniądze. O, zaraz będzie duża skrzynka, to może dzisiaj dobijemy. Spróbujemy, spróbujemy. Przepraszam. O Jezu, ile ich tam jest. Więcej ich matka nie miała? Co? Ale ich porobił. No i 6 perki obaw. Dziękuję bardzo.
Shit. Za mało HP miałem. Niestety. Nie możemy tego przegrać tym razem, no. A my teraz szans nie mamy, jak oni mają 7 power cube'ów. Dobra. Ale jestem dość dobry, więc... Dobra, uleczę się. Co? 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 Jo! Jakim cudem? Jakim cudem? Jakim cudem? Dobra, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Na spokojnie. Nie! Nie! Dobrze, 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 dobrze. O nie! Dobra, moja... O nie, o, dziękuję. Shit, no ja to sam nie dam rady, nie? No i kurde. Źle zrobiłem. No źle, niestety. Pamiętajcie, kto jest nowy na tym kanale, to niech zasubskrybuje ten kanał. Dobra, dobra, za mało HP, za mało HP. Power Cube za darmo. Dobra, ja idę na tego Bulla. Bulla Żula. Którym sam nie grałem w sumie. Przepraszam was za te zakłócenia, ale tam jakieś ciągniki jeżdżą mi. Hałas robią. Kurde. To nie miało tak się stać po prostu, no normalnie. Źle to się stało. Dobra, to już raczej teraz nie będziecie słyszeć. A zagrajmy ponownie. Zobaczymy, z kim jaką postać znajdziemy. Piper. W dodatku coś się nie rusza. O nie, rusza się.
O nie, oni zaraz mnie zabiją. O nie! Kurde. No to nie miało tak wyglądać, co nie? No jeszcze nie trafiłam. Przegrana. Dziękuję bardzo, dziękuję. Kurde. Nigdy nie nienawidzę grać z Piper, bo zawsze przegrywam. Wiecie, że jak cały czas gram z Piper, to przegrywam. To jest po prostu moja pechowy zadymiarz. Co? Jakim cudem mnie trafiło? Dobra, lecimy, lecimy. O nie! O nie, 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 nie. Kurde, no nie idzie mi coś dzisiaj. Dziś chyba mam zły dzień. Może weźmiemy jakiegoś innego zadymiarza albo coś. Może Rosę, bo w sumie dawno nią nie grałem. Zobaczymy.
Hello, hello, hello.
Teraz niestety, ale do piątku mnie nie będzie i nie wiem, czy będę nagrywał filmiki. Bo niestety tym razem wyjeżdżam, a nie mój kuzyn. No nie. Nienawidzę tego. Co? Nienawidzę Dynamike'a.
No i załatwiłem. Dobra, uciekamy. Czekamy. I teraz go robimy, nie? Jak chcemy. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Dobra. I gitara się ma. Co? Oni mają 13 power cube'ów. Jakim cudem? No, to jest niemożliwe. Niemożliwe po prostu, niemożliwe. Niemożliwe po prostu, no to jest po prostu. O dobra, porobiłem go. Bardzo dobrze. Dobra. Ulcik. I uciekamy. Dobrze. Jest! Pierwsze miejsce. Gitara siema, nie? No i 10. ranga. To jest to. No i tak chcę cały czas grać, nie? Zobaczymy, co tam jest w sklepie. Nie ma skrzynek. O shit, wywaliło mnie. Nasza siostra coś tam ogląda, jakiegoś kamerzystę czy coś. Na moim telefonie. Weźmiemy sobie teraz El Primo. W sumie El Primo też dawno sobie nie grałem. Jak chcecie odcineczek z Robloxa, to oczywiście piszcie. I w co? Idziemy od razu sobie na środek. Dobra, jednak uciekamy. Dobra. Nie, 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 lepiej się nie zbliżajmy tam. O nie, o nie, o nie. Jeszcze sekunda i bym użył tego ulta. Nie idzie mi faktycznie coś. O, lecimy, kurde. Shelly. Ostatnio sobie właśnie Shelly wbiłem na 15 rangę. I w sumie nie wiem, na jakiej mocy ją mam.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Nie, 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 zabiją mnie. Dobra, może i nie zabiją. Ale Rosę zabiję. O nie, źle zrobiłem, źle zrobiłem, źle zrobiłem, ale dobra, zaraz będzie. Dobra. Porobiłem ich, porobiłem, porobiłem. 16 parkiubów mam. Może coś damy tam, coś zrobić. Lecimy, lecimy, lecimy. Może dam radę go sam pokonać. Tylko muszę unikać tych strzałów. Nie, na pewno zabiją znowu. To może nie jest ona, tylko... Co? Jednym strzałem dwie osoby porobiłem. Jo. No strzeli oczywiście, że porobię, nie? Zagrałem sobie ponownie. No i gitara się ma. Jest znowu Roza ze mną? No oczywiście, że jest. W tym samym miejscu nawet. Dobra. Lecimy, lecimy. Lecimy na kruka. Ale ja dawno kruka nie widziałem w sumie. Dobra, ale zatruty jestem. O nie, czy to jest źle? Co? Czym on strzela? W ogóle... O nie, dwa kruki są. Dwie legendy. Tu gdzieś też jest kruk. Wiedziałem. No i gitara się ma. O nie!
Kurde, jeszcze trafił we mnie. O nie! Co? Ale porobił mnie. Uciekaj, uciekaj. Trzy drużyny jeszcze zostały? O, tylko dwie. Może mamy szansę, może nie mamy szans. No teraz to taki ryzyk to jest, że mamy szansę i nie mamy szansy. No co? Za szybko ulta użyłem. No nie. My już przegraną mamy. Dobra. Ale ja chyba... No, zabiję go. Gitara. Dobra, teraz ja go zabiję. Dobra, się tutaj będę krył. Niech podejdzie sobie. Niech podejdzie, podejdzie może. No i porobiłem. Dziękuję bardzo. Lecimy jeszcze raz. Spróbujemy wygrać tą arenkę. No idź po niego, no Jezus. O nie, kolejna legenda. Czemu on cały czas ze mną chodzi? O nie, nie chodzi. A chodzi jednak. O nie. Co? Jakim cudem Rosa już ma tyle perkubów? O kurde. Co to w ogóle było? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Porobiliśmy go. Dobra, lecimy na innych. Ich sobie zostawimy na później może. Nie, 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 nie. Dobra, dobra.
Dobra, porobiłem ją. Teraz idę na Spike'a. Na tą cholerną legendę. Kurde, weszłem w te kolce. Nie. Dobra, jedynie na następnym odcinku. No, jak widzicie, dzisiaj to po prostu nie był mój dzień na granie. Jedynie na następnym odcinku będzie, jak bijam tego Dynamike'a. Więc subskrybujcie ten kanał i dawajcie łapki w górę. Jak będzie 10 łapek w górę, to nie wiem w sumie. Piszcie w komentarzach, co mam zrobić na 10 łapek. Siemanko, cześć.